A my, proszę Państwa, gdzie?
Metamorfozy.
Och, tak, jest.
Czekałaś na to od samego rana.
Ola Kostka. Nowa edycja.
Nowa edycja.
Iza, Ania, Klaudia, cześć dziewczyny, oto one! Już nie mogłam się doczekać. Czy wy jesteście gotowe na życiowe wyzwanie?
Gotowe!
No to piąteczka, jest, tak jest. Drodzy Państwo, ja się nazywam Aleksandra Kostka, mamy kwiecień 2025 roku i nie bez przyczyny nagrywamy pierwszy odcinek, bo rusza nowa, ósma edycja programu Twoja Nowa Figura, a w nim trzy fantastyczne, zdeterminowane bohaterki, które pragną metamorfozy. To jest ich czas na zmiany.
Mam na imię Iza, mam 50 lat. Jestem niska, a ważę 80 kg. Mam chorą córkę, o którą walczę każdego dnia, a teraz zawalczę o siebie. Moja wymarzona waga to 55 kg.
Mam na imię Klaudia, mam 40 lat. Marzę o tym, żeby zrzucić chociaż 10 kg.
Mam na imię Ania, mam 34 lata, ważę 97 kg. Chciałabym wreszcie poczuć się dobrze w swoim ciele i wrócić do formy sprzed ciąży i zrzucić 37 kg.
Jesteśmy w miejscu, gdzie każda kobieta może zrobić coś dla siebie, na przykład wymodelować swoją sylwetkę. To w takim miejscu jak to, każda z pań otrzyma profesjonalne doradztwo i wsparcie ekspertek. Agnieszko, co jest najważniejsze przy podjęciu metamorfozy?
Przede wszystkim najważniejsze jest kompleksowe działanie, motywacja i wsparcie na każdym etapie jej drogi.
Jesteś już w trakcie zabiegu. Co to za zabieg?
To jest zabieg redukujący i silnie ujędrniający naszą skórę.
Klaudia, ty jesteś w bardzo dobrych rękach. Czy ty w ogóle jeszcze czegokolwiek się obawiasz?
Obawiam się swojej wytrwałości, ale jestem na tyle zdeterminowana, że dam teraz na pewno radę.
O, okej. O, a ja znam ten zabieg. To liposukcja kawitacyjna, prawda?
Tak, zgadza się.
Sabina, u was są trzy obszary metamorfozy. To jest jeden z nich.
Tak, Ania korzysta z trzech stref działania. Pierwszą strefą jest strefa fitness, na której Ania korzysta z treningu na rowerze. Drugą strefą jest strefa wellness, gdzie wykonujemy drenaż limfatyczny. I ostatnia strefa to strefa kosmetologii, właśnie z tym zabiegiem liposukcji kawitacyjnej.
Aniu, na co chciałabyś ty zwrócić szczególną uwagę?
Już mnie tak denerwuje ta moja figura, że muszę szybko coś z tym zrobić. Wiesz, że nie robiłam sobie zdjęć od bardzo dawna?
To ja w takim razie umawiam się z tobą na specjalną sesję zdjęciową po metamorfozie, okej?
Oczywiście.
Tralki intensywnie drenują ciało Izy, a nad drenażem pieczę sprawuje Agnieszka. A to jest oczywiście jeden z elementów metamorfozy. Bardzo ważnym elementem jest też dieta.
Zdecydowanie tak. Zdrowe nawyki żywieniowe są kluczem nie tylko do osiągnięcia wymarzonej sylwetki, ale przede wszystkim zdrowia i dobrego samopoczucia na co dzień. Jesteś tym, co jesz, więc będziemy pracować z Izą nad zmianą jej dotychczasowych nawyków żywieniowych.
Iza, które to już podejście do zrzucenia wagi?
Kolejne, ale ostatnie. Na pewno dam radę, wierzę w to. To będzie mój pełen sukces.
I tak oto w pierwszym odcinku poznaliśmy trzy nasze bohaterki. Cykl Twoja nowa figura będzie pojawiał się w Państwa domach co 2 tygodnie, czyli już za 2 tygodnie poznamy pełną, kompleksową metamorfozę najpierw pierwszej, potem drugiej, a potem trzeciej bohaterki. Cykl będzie oczywiście pokazywał 5-miesięczną metamorfozę każdej z nich. To jest ogromna walka. Prosimy o Wasze wsparcie, prosimy o trzymanie kciuków, bo to nasze dziewczyny walczą o nową, lepszą wersję siebie.
No i poznali Państwo nowe uczestniczki nowej edycji cyklu Metamorfoz Twoja figura. Drodzy Państwo, ale tak to jest, że metamorfoza nie może się odbyć, jeśli nie jest osoba otoczona odpowiednią opieką. My takie osoby, specjalistki, ekspertki mamy, które Państwu przedstawimy. Paulina Poznańska, psycholożka, ekspertka Fundacji Studio Figura. Jest z nami także Małgorzata Mojska, kosmetolożka, ekspertka Fundacji Studio Figura.
I bo to trzeba zaanonsować w sposób szczególny. Jest uczestniczka poprzedniej edycji, która właśnie do nas zmierza, Patrycja Prus.
Tak jest.
Dzień dobry pani Patrycjo, prosto z wakacji, z Afryki.
Tak.
Tak wyglądała pani Patrycja, widzą państwo na zdjęciu, 64,5 kg plus.
A tak wygląda
Dokładnie.
A teraz wygląda pani
jak modelka, proszę.
tak.
Dziękuję bardzo.
Jakie to uczucie, kiedy 64,5 kg lżej jest.
Lżej.
Niesamowite, zwłaszcza że właśnie 2 dni temu wróciliśmy z mężem z cudownych wakacji, rajskich wakacji w hotelu Zanzibela.
Wstałaby pani już na sekundeczkę, tak jak pani spacerowała po plażach Zanzibaru, po Tanzanii.
Oczywiście.
Dokładnie.
<laughs> Zobaczcie.
Niebywałe.
Wspaniała figura, tak. 2 dni temu wróciliście z Zanzibaru.
Tak, tak.
Kontynuujmy ten wątek, proszę spocząć. Byliście z mężem i teraz jaka jest relacja z tym ciałem na tych plażach Zanzibaru? Poczułaś to już? Mówmy sobie po imieniu, dobra, mówmy.
Oczywiście, pewnie, pewnie.
Poczułaś to?
Tak, tak, po raz pierwszy od wielu lat tak naprawdę mogłam pokazać swoje ciało. Nie wstydziłam się.
Weszłam na plażę z pełną dumą, prezentując swoją sylwetkę. Mogłam kąpać się bez problemu w cieplutkim oceanie.
Mhm.
Naprawdę byłam z siebie dumna.
Powiedz wszystkim, którzy będą oglądali następne metamorfozy, którzy będą chcieli zmienić swoje życie, jak to jest ważne nie tylko dla ciała, to oczywiste, dla zdrowia, ale też dla głowy.
Tak.
Wszystko jest piękniejsze, wszystko jest prostsze, jak człowiek sam siebie akceptuje.
Tak, dokładnie tak, tak. To jest taka siła fizyczna i psychiczna.
Mhm.
To tak umocniło mnie, że pokonałam depresję poporodową. Jestem już w tej chwili całkowicie zdrowa.
Mhm.
Także to bardzo duży sukces. Wróciłam do pracy zawodowej, więc też bardzo mi to ułatwiło. No i jestem przede wszystkim aktywna dla mojego synka, bo to było dla mnie najważniejsze.
Mhm.
To był taki mój główny cel tej metamorfozy. Jestem teraz niezwykle aktywną kobietą. Spędzam czas na spacerach, na basenie, na parku trampolin z moim synkiem.
Mhm.
Cały czas uczęszczam do studia modelowania sylwetki. Także wiecznie coś się dzieje w moim życiu.
Nie odpuściłaś.
Tak, tak.
Nie odpuściłaś.
Wręcz przeciwnie, wręcz przeciwnie. Jestem bardziej aktywna niż kiedykolwiek.
Wiesz co?
Niesamowita reklama całej tej idei.
Tak, tak. Wiesz co, jak mówimy dieta, ja jestem przeciwniczką.
Genialne.
Jak mówimy dieta, to nam się zazwyczaj kojarzy z czymś, co jest na jakiś czas, prawda? A tak naprawdę dieta to powinien być nasz styl, sposób życia, sposób odżywiania. Więc powiedz, czy ty już sobie to zakodowałaś w głowie, że to nie jest tak, że ja coś zrobiłam i schudłam i teraz hulaj dusza, tylko ja już będę tak do końca życia, że aktywność, że odpowiednie odżywianie, jak to u ciebie jest? Co sobie zostawiłaś na zawsze z tego doświadczenia?
Mnie tak naprawdę cała ta metamorfoza weszła w krew. Cały ten udział w konkursie nauczył mnie zdrowego odżywienia. Wiadomo, czasem zdarzają mi się małe grzeszki, ale
Znaczy na Zanzibarze było łatwo, rybki, owocki i tak dalej, ale zbliża się zima, będzie trochę trudniej, prawda?
tak, oczywiście. Tak, ale myślę, że pierwszą zimę mam już za sobą.
Masz plan? No tak.
Pierwszą zimę w tamtym roku i wszystko było w porządku, także mam nadzieję, że i w tym roku wszystko się uda.
No tak. Okej.
Wiem, że się uda, bo mój styl życia jest już zupełnie inny. Cały czas zdrowo się odżywiam, jestem bardzo aktywna, dbam też o moją skórę, o to, bo nie ukrywajmy, że po zgubieniu tylu kilogramów, no,
No tak, tak.
To nie jest tak łatwo.
trzeba cały czas pielęgnować.
Ale oczywiście, oczywiście.
Więc to wszystko tak naprawdę weszło mi w krew i
No, wydawałoby się, że to jest
I nie odpuści.
zostanie ze mną na zawsze.
takie łatwe. Uśmiech, radość, wszystko na tak, ale jednak mogą pojawić się na początku te trudności. Pierwszą zimę mam za sobą, ale przed tą pierwszą zimą trzeba sobie też to wszystko poukładać w głowie.
Mhm.
Tak zwane zakazy, zmiany, przyzwyczajeń, wieloletnich często.
Jak się do tego
Niestety te
Jak pomóc?
zabrać?
wyzwania się zawsze na pewno pojawią. Też jest tak też, że fajnie by było w idealnym świecie, jakbyśmy mogli skupić się tylko na tej metamorfozie, tak? Tylko na odchudzaniu, tylko na sobie. Ale niestety my w swoim życiu pełnimy bardzo wiele ról. Też uczestniczki tutaj w felietonie mówiły o tym, że one naprawdę są bardzo aktywne i w życiu prywatnym, i w życiu zawodowym. I one sobie nie mogą na czas tutaj metamorfozy wziąć od tego urlopu. Trzeba to wszystko jakoś pogodzić, a to nie jest lada wyzwanie.
To, do czego ja zawsze zachęcam swoje podopieczne, to jeszcze zanim zaczniemy tutaj ten początek tej zmiany, to oprócz takiego planu działania, który sobie ustalamy, to jeszcze ustalić sobie taki plan minimum na różne właśnie takie intensywniejsze okresy, czasy w naszym życiu, które i tak czy tak pewnie nadejdą, tak? Czy to nam się dziecko rozchoruje, czy będziemy mieć intensywniejszy czas w pracy.
Czy my się rozchorujemy?
No właśnie, czy jakaś zima będzie na przykład, tak?
Ale wiesz, mówisz o takich fajnych technikaliach, ale czy twoim zdaniem ta chęć zmiany, metamorfoza zaczyna się w głowie?
Oczywiście odchudzanie zawsze zaczyna się w głowie, nawet może nie ten odchudzanie, ale ten proces zmiany jak najbardziej.
Tak.
Ale też to, co my zauważyłyśmy, nawet tak to było w przypadku Patrycji, że nawet nie tylko my to dla siebie robimy, ale też często dla naszych najbliższych, dla naszych dzieci.
Mhm. No Patrycja powiedziała, że chciała dla synka.
No właśnie, tak, chciała być aktywną mamą, a obecna waga po prostu wcześniej na tym przeszkadzała w
Tak. Tak.
Paliłem, paliłem, córka powiedziała, tato przestań i w ciągu jednego dnia skończyłem z papierosami.
tym.
To dla Józi?
Dla Józi. Znaczy dla siebie, przede wszystkim dla siebie.
No ale Józia tu odegrała kluczową rolę.
Kluczową, dlatego to jest, nawiązuje do tego, czym pani powiedziała, że
Tak.
Bardzo.
też ci najbliżsi mają ogromne znaczenie.
Tak, mają ogromny wpływ, mają taką, myślę, że dużą motywację. I często niestety te najtrudniejsze sytuacje, kryzysy są tymi momentami takimi przełomowymi, kiedy my sobie w końcu mówimy, nie, już dalej tak być nie może, muszę po prostu wziąć się do działania i zrobić ten pierwszy krok.
Mhm. I trochę poprosimy słów, dlaczego to kompleksowe modelowanie sylwetki jest ważne w tym procesie metamorfozy, odchudzania.
Tak, dokładnie. Jak najbardziej ta kompleksowość to jest klucz do osiągnięcia długotrwałych efektów. To, co my widzimy gołym okiem, to jest ta zmiana powierzchowna, ale tak naprawdę wszystkie te kobiety przechodzą również taką mentalną zmianę wewnętrzną.
Aha.
W tej drodze do osiągnięcia wymarzonej sylwetki na pewno pomoże nam strefa fitness, poprawa kondycji fizycznej, poprawa wydolności organizmu, kosmetologia estetyczna zadba o gęstość i jędrność skóry, co też jest ważne w procesie odchudzania. A z kolei strefa wellness zapewni nam relaks, odprężenie po ciężkim dniu, także zawsze te trzy strefy, no i oczywiście pomoc, opieka, mentorki zapewnią najlepsze efekty i długotrwałe.
Pani mówiła o 60 kg, co się dzieje ze skórą, się to jest 4,5,
No dokładnie.
64,5!
przepraszam. Ta kosmetologia w tym wypadku ma ogromne znaczenie, żeby tę skórę doprowadzić do porządku, prawda?
Dokładnie, dokładnie. Jak najbardziej. Patrycja właśnie jest tego idealnym przykładem. No tutaj skóra jest jędrna, naprawdę nie ma w ogóle zmarszczek też, co też przy redukcji masy ciała no może grozić. Tutaj, jeżeli chodzi o takie zabiegi kosmetologiczne na poprawę kondycji skóry, to na pewno multipolarna fala radiowa, podgrzewanie włókien kolagenowych, żeby były zagęszczone, ujędrnione, przez co mamy efekt takiego liftingu.
Absolutnie.
No a z takich zabiegów, które będzie po pierwszym świetny rezultat, to na pewno HIFU, no bo tutaj teraz nikt nie ma czasu, wszyscy chcą efekt już po jednym zabiegu i HIFU jest to wysoko skoncentrowana wiązka ultradźwięków, która bardzo intensywnie przebudowuje nam skórę.
Zanim powiemy wam dziękuję, to jeszcze słówko do Patrycji. Co byś powiedziała nowym uczestniczkom Izie, Ani i Klaudii? Jak byś je wsparła?
Chciałabym powiedzieć, że bardzo trzymam za nie kciuki, żeby miały w sobie taką siłę jak ja, żeby miały w sobie taką determinację i żeby to napędzało je tak jak ja do osiągnięcia swoich wymarzonych efektów.
I żeby wierzyły w siebie.
Życzę im tego z całego serca, żeby wierzyły w siebie, że się uda, a wtedy się uda.
Każdemu takiej ambasadorki życzę.
Tak, robicie świetną, świetną robotę.
Skarb.
Dziękujemy.
Multipolarna co?
Fala radiowa.
Multipolarna fala radiowa.
Ale oczywiście, tak.
Taka najlepsza z najlepszych.
Brzmi jak z dobrego filmu.
Dziękujemy.
Dziękujemy pięknie.
O tak,
Dziękujemy.
Dziękujemy.
multipolarna fala radiowa.
Polarna fala radiowa. Kurt Russell, Morgan Freeman.